Tak wygląda trzy D w Wągrowcu. Do podziwiania pięknych trojaczek reklamujących cyfrowe kino nie potrzeba specjalnych okularów. Do oglądania filmów w najlepszej technologii już tak. Takie właśnie okulary będą od drugiego września zakładać widzowie kina w Miejskim Domu Kultury, żeby obejrzeć najnowsze produkcje filmowe.
W projektorze cyfrowym znajduje się specjalny filtr krążkowy, który obracając się dwiema połówkami generuje obraz dla lewego i prawego oka. W ten sposób lewa i prawa ramka filmu jest odseparowana, tworząc trójwymiarowy efekt stereoskopowy. Tradycyjna taśma filmowa trzydzieści pięć milimetrów odchodzi. Jest to postęp, który zachodzi na całym świecie. Przechodzimy na nowe nośniki cyfrowe. Jest to format profesjonalny kinowy D C I. Mamy wyższą rozdzielczość, wyższe parametry, nieskompresowany obraz, kolory, które są adekwatne, czyli takie, jakie sobie zażyczył twórca filmu, i są to standardy kinowe.
Cyfrowe kino to technologiczna rewolucja. W związku z tym projektornia wymagała przebudowy i remontu. Wszystko po to, by pomieścić nowe urządzenia, w tym to najważniejsze – cyfrowy projektor. Nowoczesna maszyna pozwoliła na skok w dwudziesty pierwszy wiek. Skok konieczny, bo już niedługo tradycyjne kino nie będzie miało racji bytu.
Za rok już Amerykanie na przykład przestają produkować filmy na taśmie trzydziestopieńciomilimetrowej i w związku z tym no, żaden film z oceanu na takim nośniku nie przyjedzie, nie będzie go można wyświetlić. Format cyfrowy staje się w tej chwili również bardzo popularnym formatem w Europie. Staje się po prostu koniecznością. Kina, które nie zrealizują takich inwestycji, nie przetrwają tego okresu cyfryzacji, nie będą miały możliwości funkcjonowania, świadczenia takich usług mieszkańcom.
Dotychczas technologia trzy D zarezerwowana była dla kinowych multiplexów. Wągrowieckie kino jest jedną z pierwszych małych placówek, które zakupiły taki sprzęt.
To, co się stało dzisiaj w Wągrowcu, czyli pierwsze kino trzy D cyfrowe w Wielkopolsce otwarte, to jest niesamowita inspiracja dla całego regionu. Tych kin będzie powstawać coraz więcej. Jest specjalny projekt, program Marszałka Województwa Wielkopolskiego, specjalny program Instytutu Sztuki Filmowej, który wspiera tego typu inicjatywy, ale jest potrzeba niesamowita takich osób, które tak jak tutaj w Wągrowcu potrafią podjąć takie wyzwanie, zaryzykować, potrafią zbudować koalicję na rzecz takich działań i inspirują później osoby tutaj mieszkające do kreatywności.
Zanim pierwsi widzowie poznali uroki trójwymiaru, przypomnieli sobie historię kina. Dopiero w zestawieniu ze starymi filmami produkcje trzy D robią odpowiednie wrażenie.
To those whom much is given.
Jest to świetna rzecz, super nowoczesna, no i jestem dumna z tego, że naszemu Domowi Kultury się to udało.
Na pewno miastu się to przyda i wiele ludzi skorzysta na tym. Pozytywnie, nie będą musieli ludzie do Poznania wyjeżdżać.
Po raz pierwszy widziałam, no wrażenie fajne, bardzo sympatycznie.
Po raz pierwszy trzy D przez okulary oglądałem, także dla mnie to jest coś wspaniałego.
Inauguracji kina cyfrowego towarzyszył koncert muzyki filmowej w wykonaniu Piotra Barona i zespołu Movie Jazz. Nowy sprzęt daje nowe możliwości. Wągrowieckie kino nie ograniczy się do komercyjnych seansów.
Kino cyfrowe umożliwi też poszerzenie oferowanych przez nas usług o charakterze edukacyjnym, czyli z tego formatu trzy D, który będziemy również tu wyświetlać dla publiczności, będą korzystali uczniowie w ramach projektów edukacyjnych. Kino cyfrowe umożliwia trzy z trzy obraz i dźwięk. Kino cyfrowe umożliwia transmisję, relacje z oper czy sal koncertowych. Także umożliwia wyświetlanie na dużym ekranie relacji z zawodów sportowych.
Kino trzy D w Wągrowcu już jest otwarte dla widzów. Starsi mogą obejrzeć trójwymiarowego Conana Barbarzyńcę. Na młodszych czekają Smerfy.